Siemanko, ja jestem Rulalos, a to kolejny odcinek z gry F jeden dwa tysiące trzynaście. Dzisiaj ruszamy na tor Austin w Teksasie. Zapraszam.
Kończy się paliwo, musisz zjechać i zatankować w trakcie następnego. Drugie pole startowe, kapitalnie. To stawia nas na dogodnej pozycji przed jutrzejszym wyścigiem.
Jesteśmy, proszę Państwa, na polach startowych. Pierwszy jest Vettel, drugi jestem ja, a ostatni jest Rosberg. Tak, to nie jest żart. Nie nagrałem z, z garażu, ponieważ miałem problemy z Frapsem. Nie chciałem współpracować, niestety dziad. Dziad niewdzięczny po prostu.
Dobra, potwierdzono start wyścigu na mokrej nawierzchni, więc nie musisz użyć suchych mieszanek.
Jestem trzeci. No to chyba nie trzeba było nawet tego potwierdzać, że na mokrej nawierzchni. Wyprzedziliśmy Kimiego Raikkonena. Oj, trochę żeśmy tutaj skrócili. Jestem bliziutko Vettela. Oj, oj, oj. Start na mokrej nawierzchni jest naprawdę fatalnie, bo nie lubię jeździć w deszczu. Chociaż auto mam ustawione, słuchajcie, neutralnie. A to znaczy, że mam ustawione tak przeciętnie, że nie jest ani na mokro, ani na sucho, tak mówię, tak po środku.
Nico odpadł z wyścigu, zatrzymał samochód.
Proszę Państwa, Nico Rosberg odpadł z wyścigu. To jest dla mnie informacja, po prostu marzeń, marzenie, informacja. Dlaczego? Muszę być drugi. Wystarczy mi drugie miejsce w wyścigu. Jeżeli będę drugi, będę mistrzem świata. Będę mistrzem świata, jeżeli będę drugi, bo muszę mieć przewagę pięćdziesięciu punktów nad Rosbergiem. Po zakończeniu tego wyścigu, bo zostało nam jeszcze dwa do końca, przypominam. Brazylia i Abu Dhabi. I jeżeli będę miał przewagę pięćdziesięciu punktów po tym wyścigu, to będę mistrzem świata, więc wystarczy mi drugie miejsce. Słuchajcie, w zeszłym tygodniu, w zeszły weekend mieliśmy po prostu niesamowite wydarzenie. Jeden z fajniejszych weekendów wyścigowych na torze Silverstone w Wielkiej Brytanii. W miejscu, gdzie po raz pierwszy rozegrano Grand Prix Formuły jeden. I naprawdę wyścig był niesamowity, kwalifikacje były niesamowite. W treningu też mieliśmy wydarzenie dosyć duże, także naprawdę wyścig był, w weekend cały, nie tylko wyścig, cały weekend wyścigowy był po prostu genialny. Dlaczego trening był niesamowity? Może od tego zacznę, ponieważ startowała w nim kobieta. Yy, popełniłem błąd, mówiąc, że to była pierwsza kobieta w historii, bo to oczywiście nie jest prawda. Pierwszą kobietą w historii to była jakaś, nie wiem to dokładnie, ale to już było dawno, słuchajcie. Druga kobieta była dwadzieścia dwa lata temu, a to była trzecia dopiero kobieta, która wystartowała chyba w weekendzie Grand Prix. Ale to nie była pierwsza kobieta, tylko tak chciałem zaznaczyć, popełniłem błąd, przepraszam wszystkich. Dobrze, żeście mi zwrócili na to uwagę, bo bym gadał głupoty. No niestety, no zaprezentowała się dobrze, tylko niestety jej bolid odmówił posłuszeństwa, dlatego że zamontowali stary silnik, więc w sumie skazali ją w pewnym sensie na porażkę. Montując jej silnik z dużym przebiegiem, niestety doprowadzili do tego, że Suzy po prostu stanęła na torze i już bolid nie nadawał się do dalszej jazdy, ponieważ trzeba było wymienić silnik, także Coś niesamowitego naprawdę. Szkoda, że jej czas był taki niemiarodajny, bo czas miała, powiem wam szczerze, yy, sprawiała wrażenie, że jedzie bardzo dobrze, bardzo szybko. I myślę, że tak by było, że byłaby w stanie rywalizować. Natomiast nie jestem wam w stanie powiedzieć dokładnie, jak ją porównuję, jak ją oceniam, ponieważ po prostu jej czas był niemiarodajny. Pojawi się ona jeszcze podczas Grand Prix Niemiec, ale ja niestety tego Grand Prix nie obejrzę, ponieważ nie będzie mnie w domu, także cóż, muszę jakoś to przeżyć. Ten weekend wyścigowy był też bardzo ważny dla Felipe Massy. To dlatego, że było to jego dwusetny Grand Prix, czyli jubileusz naprawdę niesamowity. Pechowy niestety ten weekend się okazał dla niego, ponieważ już w pierwszym treningu miał wypadek, uszkodzony bolid, potężnie uszkodzony bolid i niestety mechanicy musieli dużo pracować. Oj, blisko jest Fernando Alonso. No, udało się. Oj, tam jeszcze chyba Raikkonen go wyprzedzi. Tak, wyprzedził Kimi Raikkonen Fernando Alonso. Także już w pierwszym treningu miał wypadek i to było pechowe. Potem w wyścigu też miał wypadek, ale za chwilę do tego przejdę.
Według naszych obliczeń Vettel powinien...
Kwalifikacje. To był, słuchajcie, też kolejny, kolejny po prostu popis Hamiltona. No szkoda, że w tym trzecim treningu, przepraszam, w trzeciej części kwalifikacji no miał pecha po prostu.
Ricciardo zrobił najszybszy czas.
No, warunki się poprawiły. No i już odpuścił sobie to ostatnie okrążenie, ale to była tylko i wyłącznie jego wina. W końcu się przyznał do własnej winy Lewis Hamilton. Odpuścił ostatnie okrążenie, a okazało się, że było to okrążenie już, które dawałoby dobry czas, także niestety nie udało mu się zdobyć pole position. Ale to nie była jedyna sensacja. W pierwszej części kwalifikacji odpadł Kimi Raikkonen, Fernando Alonso, Felipe Massa i Valtteri Bottas. Odpadło tylu kierowców bardzo już bez precedensów, nawet Bottas jest bez precedensów, już mi się wydaje. Odpadli, ponieważ były tak nieprzewidywalne warunki, że po prostu nie byli w stanie osiągnąć już lepszego czasu. Błędy zespołowe spowodowały, że obaj kierowcy Ferrari i obaj kierowcy Williamsa się nie dostali. A obaj kierowcy Caterhama nie uzyskali czasu stu siedmiu procent. Oczywiście do wyścigu zostali dopuszczeni, ale czasu nie uzyskali niestety. Poprawnego. No i słuchajcie, wyścig. Wyścig zaczął się fatalnie, ponieważ mieliśmy aż godzinę czerwonej flagi, dlatego że Kimi Raikkonen miał potężny wypadek. Słuchajcie, przeżył przeciążenie równe czterdzieści pięć G Czyli potężne przeciążenie, czterdzieści pięć G. Bolid był potężnie zniszczony. Ciarki mnie przeszły, jeżeli zobac-, jak zobaczyłem Kimiego, który, y, niestety kulał. Okazało się, że na szczęście jest tylko potłuczony, ale to jest niesamowite, że po prostu nic mu się tak naprawdę poważnego nie stało. Potężny to był wypadek. Tak została zniszczona bariera, że trzeba było ją wymieniać. I to było też niewiarygodne. Felipe Massa też brał udział w tym wypadku, ominął Raikkonena, uderzył w niego i uderzył w niego tak lekko bokiem. Mógł uderzyć przodem, ale gdyby tak zrobił, obawiam się, że Kimi Raikkonen nie wyszedłby o własnych siłach z bolidu. Mogłoby być o wiele gorzej. No i po tej czerwonej fladze był wyścig, który dostarczył nam sporo emocji. Odpadł, y, Rosberg, tym razem on miał pecha, a nie Lewis. Ciekawostką jest to, że Lewis wygrał w tym sezonie aż pięć wyścigów. Rosberg tylko trzy. Ale jako że Rosberg nie ukończył tylko jednego wyścigu, to jest liderem dalej klasyfikacji generalnej, ale już tylko cztery punkty przewagi, więc to jest tak naprawdę żadna przewaga. Jeżeli do końca sezonu można zdobyć jeszcze dwieście siedemdziesiąt pięć punktów, to jest po prostu bardzo dużo. Oczywiście, jeżeli byśmy wygrali wszystkie wyścigi. Także to jest bardzo dużo. Także walka o mistrzostwo jest otwarta. No, sz-, no, no się wiecie, no, szkoda Rosberga. Szkoda było Hamiltona jakiś czas temu, nie? Że aż miał dwie awarie, a Rosberg jakoś usilnie dojeżdżał do tej mety, nie? To niestety pokazuje, że coś zaczyna się dziać w Mercedesie, że to auto nie jest bezawaryjne, że nawet tak genialny samochód jak samochód Mercedesa jest w stanie się zepsuć. Także to niestety jest też bardzo niepokojące, żeby po prostu nie wykluczyły ich nagle awarie z wyścigów, bo to nie byłoby dobre. Była też niewiarygodna walka, y, Fernando Alonso razem z Sebastianem Vettelem. Oboje narzekali na siebie nawzajem, co było śmieszne. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego kierowcy są tak przez F I A ostrzegani o tych wyjazdach poza tor. Zobaczcie sobie okrążenie na torze A jeden Ring, starym A jeden Ring, właściwie nie starym, tylko A jeden Ring Michaela Schumachera z dwa tysiące drugiego roku. O Jezus Maria.
Podczas tego okrążenia. Wjedź do boksu podczas tego okrążenia.
Zobaczcie sobie, jak tam, yy, Michael Schumacher wyjechał poza tor w pierwszym zakręcie. Zobaczcie sobie tylko. Dlaczego teraz tak nie można?
Stare, stare onboardy. Słuchajcie, zobaczcie sobie, jak kierowcy wyjeżdżali poza tor. Tor Monza, pierwszy, pierwsza szykana. Tam po prostu kierowcy wyjeżdżali czterema kołami poza tor w pierwszej szykanie i jakoś nikt się nie czepiał. Także nie wiem, dlaczego teraz tak nie wolno. Zobaczcie sobie tak z ciekawości i sobie tak, no, odpowiedzcie sobie sami na to pytanie, czemu nie można? Czy to bezpieczeństwo, czy to nie wiadomo co. Kiedyś na to nie zwracano jakoś szczególnej uwagi, jak teraz. Także kończąc temat wyścigu, to naprawdę jestem y, bardzo szczęśliwy, że obejrzałem ten wyścig, ponieważ był on bardzo emocjonujący. Fajnie, że wygrał Lewis Hamilton. Fajnie, że na drugiej pozycji był Valtteri Bottas, ponieważ rośnie kolejna nam chyba gwiazda w Formuły jeden. Oj, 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 Raikkonen został uderzony w tył przez Alonso!
Nie zapomnij zjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Alonso poważne problemy. Coś niesamowitego. Ja ledwo się utrzymuję na torze, naprawdę. I trzeci był, słuchajcie, Daniel Ricciardo, kolejna młoda gwiazda, także naprawdę młode podium było dosyć. Ja się bardzo cieszę, że obejrzałem ten wyścig, bo fajny był naprawdę, podobał mi się. I teraz zjeżdżamy, byleby tylko dobrze zjechać. Proszę, żeby nie uderzyć żadną bandę. Jest, nie uderzyłem w bandę, uje. No, za chwilę przejdę do pozdrowień. Pewnie wszyscy czekają na to. Aj, pech, kurczaczek, no. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że dziękuję za wszelkie tam porady odnośnie czemu tak wolno jechałem w poprzednim wyścigu. Okazało się, że silnik mam za słaby i to była prawda, słuchajcie, tamten silnik był zużyty w dwudziestu procentach, także to była prawda. Także dziękuję wszystkim, którzy mi to powiedzieli i już od tego Grand Prix mam nowy silnik.
Vettel jest na pierwszym miejscu.
Oj, Button! <laughs> Co mu się stało?
Nasze dane wskazują, że bolid przed tobą jedzie w trybie oszczędzania paliwa. Jego czasy będą nieco niższe niż normalnie.
Aj, Raikkonen wyjechał dużo przede mną, czyli miałem wolniejsze to okrążenie. Czy wystarczy mi punktów, żeby być mistrzem świata na tym, na tym torze? Oj, zobaczcie, kto jest czwarty! Romain Grosjean. No po prostu coś niesamowitego. Romain Grosjean w tak słabym bolidzie czwarty. W ogóle Lotus ma podobno zmienić dostawcę silników na Mercedesa, pewnie już o tym wiecie, ale chciałem tylko przypomnieć, żeby ktoś by o tym nie pamiętał.
Vettel właśnie powiózł najszybszy czas w wyścigu jak dotąd.
Vettel rekord okrążenia Fastest Lap.
Także Lotus będzie zmieniał pracodawcę, co jest śmieszne dosyć, bo Lotus powstał przecież z zespołu Renault, prawda? No ale widzicie, że nie ma tam żadnej współpracy między Renault a Lotusem. A taki zespół jak Red Bull na przykład nie chce zmienić pracodawcy. Bo oni stwierdzili, że chcą sami nawet silniki robić, nie? Że oni mają taką firmę, że potrzebują sami sobie robić silniki. No niestety chyba nie dogonimy Raikkonena. Także chyba nie będziemy mistrzami, chociaż nie jestem dokładnie teraz pewien. Zabraknie pewnie mi dwóch punktów. Ale słuchajcie, to, że Rosberg nie ukończył wyścigu, naprawdę dla nas dobra informacja, bo za tydzień w São Paulo możemy tymi mistrzami zostać. W sumie w São Paulo fajnie zostać mistrzem, bo to takie zawsze miejsce się kojarzy z końcem sezonu. No ale w tym roku jest to Abu Dhabi niestety. Jeszcze Raikkonen zaliczył najszybszy czas, najszybszy czas okrążania, także fatalnie, fatalnie dla mnie. Myślę, że na prostej startowej pozdrowię parę osób, bo było tych pozdrowień sześć.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach. Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
No tym razem daliście mi popalić, <laughs> bo mam same w sumie niki, nie tylko, ale mam niki w większości, także tutaj będzie ciekawie. Będę to musiał czytać z kartki, już tak na poważnie, bo nie chcę się pomylić. Yy, pozdrawiam serdecznie użytkownika Minderside dwanaście albo Minderside dwanaście, jak ktoś by wolał mówić. Yy, pozdrawiam Andrzeja Piasecznego. Nie, to nie jest ten słynny chyba. Chyba. <laughs> Yy, kolejny użytkownik to jest mister Przemo Prexo. Prexo. mister Przemo Prexo. Sorry, naprawdę na nikach się nie znam dokładnie, także mogę tutaj źle wymawiać. Ale myślę, że wiecie, o kogo chodzi. Kolejny użytkownik to Killer Tomek Spike. Pozdrawiam serdecznie Tomka Spike'a. I ostatni użytkownik to jest, słuchajcie, Bartek dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt. I jeżeli się nie mylę, ten użytkownik nazywa się Bartek Fras. I to jest, słuchajcie, kierowca kartingowy, także bardzo serdecznie go pozdrawiam. Zdobył licencję kartingową, także będzie się ścigał w zawodach. Także może nam rośnie jakaś prawdziwa gwiazda. I to tyle, jeżeli chodzi o pozdrowienia. To jest odcinek pierwszy, który nagrywam do przodu. Wstawię go w ten czwartek, czyli, czyli dziesiątego czerwca i przyszły odcinek z Formuły jeden będzie do przodu. Także jeżeli by ktoś pisał jakieś pozdrowienia w-, pod tym odcinkiem, to nie pozdrowię go w przyszłym. Pamiętajcie. Musi poczekać na ostatni wyścig sezonu, jeżeli ktoś by chciał pozdrowień.
Zaczęliśmy właśnie ostatnie okrążenie. No Vettel jest zdecydowanym liderem, ma ogromną przewagę nad Raikkonenem, Raikkonenem, który ma ogromną przewagę nade mną.
Lekko zwiększasz przewagę nad Grosjeanem.
Ponad siedemnaście i pół sekundy, także to jest po prostu miażdżąca przewaga. Za mną bliziutko jest Romain Grosjean, ale chyba mnie nie dogoni. Także trzymajcie kciuki, bo naprawdę warunki są fatalne po prostu do jazdy, po prostu fatalne. I cieszę się, że nie mam aż tak większych problemów. Oj, fatalnie z przyczepnością. Vettel już ukończył wyścig. Mam coraz gorsze problemy. Widzicie na stan opon? Dramat po prostu, katastrofa. Jeszcze tylko dwa zakręty, ten i jeszcze tylko jeden dobrze go przejechać. I jest trzecie miejsce, jest. Ja się cieszę, naprawdę. Straciłem może jedną pozycję, ale naprawdę fajnie. Bo warunki były fatalne, naprawdę. Ktoś gdyby jechał, to mógłby nie ujechać.
Mamy trzecie miejsce na podium. Dobra robota, świetny wyścig.
Rosberg, Button, Alonso, Kwiat nie ukończyli. No i zobaczymy.
Fantastyczna jazda, jesteś mistrzem świata i to zasłużenie.
Jest mistrz świata, proszę państwa, jest mistrz świata. Jest! No. No to jest fiesta teraz. Pięknie. Jest, jest, kurde, jest. Mistrzostwo świata kierowców, superowo. Przewaga pięćdziesiąt dziewięć punktów, czyli dziewięć mamy nadto punktów. Jest, jest! Wysiadamy triumfalnie z bolidu, proszę państwa. Jesteśmy mistrzami świata kierowców. Jest w tym sezonie dwa tysiące czternaście. Coś niesamowitego jest. Naprawdę się cieszę. Kurde, jest. Dobrze. Dziękuję wam za, serdecznie za ten odcinek. Jesteśmy mistrzami świata kierowców, więc cel został osiągnięty. W przyszłym odcinku ruszamy na kolejne Grand Prix. Papatki.